Dlaczego lubimy pracę zdalną? No jakby powodów jest kilka moim zdaniem. Wygodnie się pracuje w piżamce i będąc dla niektórych nieumalowanym bez kamerki, bo nie lubimy stać w korkach, nie lubimy marnować czasu, bo lubimy sobie skończyć w piątek o 14 i po prostu mieć tam tą kropkę zieloną, ale już trochę, umówmy się, chillować sobie bombę. Oczywiście niektórzy powiedzą, że nie, chodzi o to, że ja się muszę skupić, no ale niech pierwszy rzuci kamieniem ktoś, kto na kolu, na nasłuchu nie gotował obiadu, czy nie odkurzał podłogi, czy nie wiem, czego nie robił w chacie. No jakby robimy te rzeczy, nie? Więc chodzi o naszą wygodę. Natomiast postrzegajmy też to czasami oczekiwanie od bycia na miejscu, że to jest dla nas szansa, żeby coś zrobić innego, żeby się z kimś poznać, pogadać, jakąś zbudować relację. Nie postrzegam tego jako przymus, że to firma, głupia firma każe mi jechać, whatever, po co.
To jest taki ciekawy pomysł teraz na siebie, żeby się samemu ze swojej własnej woli pojawić, jeżeli nawet firma nie zmusza, co generuje jakąś szansę, tak jak powiedział Daniel, na poznanie członków zespołu, być może na poznanie innych ludzi, na zrobienie jakichś relacji, które mogą wam pomóc, czy to w awansie, czy w projektach, czy trochę inaczej was ustawić w tej hierarchii, powiedzmy, projektowej czy zespołowej. No, na pewno będzie łatwiej w ten sposób, niż będąc całkowicie zdalnie.
Obserwuj nasz kanał, a będziesz na bieżąco ze wszystkim, co warto wiedzieć o branży IT. Niezależnie, czy chcesz do niej wejść, czy wbić się na wyższy poziom.